To są moje rezultaty budowania. Ocencie w komentarzach, jak mi wyszło. Czekajcie, widzowie. Ja mam to troszeczkę za wysoko. Bo on już takiej buzi nie ma. Ma jedną kratkę mniej. I tutaj miał zielo. No, sami zobaczcie, czy to nie wygląda jak palion? No, bardzo wygląda. Ja się bardzo starałem, choć wyszło mi to dziwnie. Ale przynajmniej próbowałem. No i chciałem w sumie tylko to wam pokazać. Więc no, papa, wpadajcie na kanał Maro Bedwars i no jutro, jeśli nie będę zmęczony, to będzie kolejny odcinek.